Cześć, z tej strony Norbert. Mam zestaw, który zawiera 4 saszetki i tam jest jeszcze w środku jedna karta limitowana. Dobra, to otwórzmy. Nożyczkami utnę. O, i mamy. I kartę limitowaną będzie. Zaraz się dowiemy. Jeszcze tu przetnę folijkę. Mamy 4 saszetki i mamy limitowaną kartę Wojciecha Szczęsnego z Arsenalu. Takie staty ma, jak ktoś chce zobaczyć. Dobra, postawmy go tu. I mamy saszetkę z Lamem, saszetkę z Hummelsem, z Iniestą i znowu z Lamem. No to co, zacznijmy może od Lama. Mamy z Atletico Madryt, Sokratis z Borussii Dortmund, odwrócona karta i Xavi Hernandez na karcie Fans Favorit z Barcelony, Gonzalez, Timo, bramkarz Schalke i zawodnik AC Milanu. Dobra, otwórzmy teraz z Hummelsem. I coś czuję, że mamy... A nie, wszystko dobrze, dobra, nieważne. Z Celticu. O, mamy już dwóch Wojciechów. Jedna na limitce, jedna na normalnej karcie, dobra, nieważne. I mamy z Bayer Leverkusen. I odwrócona karta będzie herb. I Bayer Leverkusen. Moim zdaniem najczęstszy herb, który występuje w kartach. Mamy Vidic z Manchester United i Sergio Ramos. Dobra, to mamy jeszcze dwie saszetki. Teraz otwieramy z Iniestą. Na koniec sobie zostawimy Lama. Mamy Igor z CSKA Moskwa, bramkarz. Zawodnik z Anderlechtu, z Benfiki i star player z CSKA Moskwa, Alan, zawodnik Napoli i Kompany z Manchesteru City.
I ostatnia saszetka z Lahmem. I oto jest w niej Iniesta z Barcelony, z Juventusu, z Ajaxu i Impact z Borussii Dortmund. Mamy jeszcze z Olympiakosu i Fernando Shakhtar Donetsk. To wszystko i zdobyliśmy małe naręcze kart, limitowaną kartę Wojciecha Szczęsnego, Herb Bayer Leverkusen, Star Players CSKA Moskwa i Impacta i Fans Favorit Xavi Hernandez i drugi z Borussii Dortmund. Dziękuję za oglądanie, cześć.